Witam Was wszystkich, to z tej strony Szalona Małpka. Chciałam powiedzieć, że nie będzie na razie filmów, bo na razie nie czuję tej weny i weszły i nawet magii świąt przez to, co mnie spotkało, czyli że na TikToku, że po prostu zostałam tak mocno zhejtowana, że po prostu szkoda gadać. Jeśli chcecie wiedzieć dlaczego, to piszcie w komentarzach, a ja odpowiem na nie. Tylko tyle chciałam powiedzieć, że nie będzie żadnych filmików. Na razie dam chłopakowi znać, żeby wstawił filmiki, że wracam na kanał. Ale na razie ich nie będzie. Bo nie czuję tego wszystkiego, więc dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo kasy, miłości w gronie rodziny, ciepła w gronie rodziny. Co jeszcze mogę Wam życzyć? Z okazji Dni Mikołajek oczywiście. Zapraszamy na nasz kanał, subskrybujcie. Jak będą włączone komentarze, to komentujcie. Zapraszamy na inne nasze filmiki.